Suzy proponuje wyliczankę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, co ty robisz? Jeszcze nie skończyłam. Sorry, ale naprawdę chciałam spróbować. To jest takie dobre, że nie masz pojęcia. A to dlatego, że jest to znakomity koktajl mleczny. Patrzcie, mam tu balon. Ciekawe, co jest w środku. Wow, to Snickers! Mam jeszcze jeden balonik. Jestem pewien, że i tam znajdziemy niespodziankę. M&M'sy, nieźle! Ale chyba to za mało. Proponuję uzupełnić naszą kolekcję słodyczy. Zobaczmy, co jest w trzecim balonie. Wow, wow, to KitKat! Świetnie, myślę, że wam się spodoba. Czas to wszystko zmiksować i przygotować najsmaczniejszy koktajl w historii. Wrzucam do blendera KitKata, Snickersa i M&M'sy. Wydaje się, że czegoś jeszcze tu brakuje. Potrzebuję chusteczki. Patrzcie uważnie. Czary mary bum! Wow, to mleko! Prawdziwy cud! Przyda się. Akurat potrzebuję mleka do zalania nim słodyczy. No już teraz wygląda pysznie.
Okay.
Zamykam blender i włączam go na pełną moc. Ale mocno trzęsie. Boicie się? <laughs> Przecież żartuję. Wystarczy tylko przelać to do butelki. Wygląda świetnie, a aromat jest boski. Ledwo się powstrzymuję. Ale to pyszne. Moja intuicja mnie nie zawiodła. Dokonałam właściwego wyboru. Też chciałabym mieć tyle szczęścia. Wybieram tę butelkę. Chyba nie mam tak dobrej intuicji jak Suzy. Tak, Monika, to kompletny niewypał. Sardynki w puszce? To dziwne. Jestem przyzwyczajony do żonglowania piłkami, nie tym. Ochyda. Wiem, do czego mogę tego użyć. Zrobię koktajl rybny. Fu, jak to śmierdzi. Zaraz zwymiotuję. Muszę się pospieszyć, zanim się uduszę. W porządku, gotowe. Nie wiem, jak można to pić. Życzę powodzenia. Co to jest? Czuję obrzydliwy zapach ryby i smak oleju. Niedobrze mi się robi. Monika, co się z tobą dzieje? Nie wiem, nie mogę tego kontrolować. Potrzebujesz czegoś smacznego. Tu został jeszcze jeden koktajl. Wygląda pysznie. Dlaczego go na mnie wylałaś? Trzeba było pozwolić mi go wypić. Pomogło mi, ale szklanka jest już całkiem pusta. Dzięki, Suzy. Daj spokój, chciałam tylko pomóc. Tym razem wszystkie butelki wyglądają nieźle. Wezmę te. I jak, Mary? Nie musisz się martwić o swoją przyjaciółkę. Masz szczęście. Do butelki włożyłem swoje oczy. Żartuję. To żelkowe gałki oczne zanurzone w sprajcie. To jest naprawdę pyszne.
Wow, super! Ojej, co to jest? To wygląda jak żelkowe oko. To takie zabawne. Mam nadzieję, że ich smak też mnie nie zawiedzie. Ojej, spójrz, coś jest w środku. To dżem! Muszę natychmiast wyciągnąć resztę żelków. Ale nie tak łatwo otworzyć butelkę. O nie, rozsypały się. No trudno, ale i tak było pyszne.
Mhm.
Teraz ja. Nie chcę cię martwić, ale to nie jest dobry koktajl. Składa się z makaronu z zupki chińskiej i przypraw. Nie jestem pewien, czy ci się spodoba. Sprawdźmy. Czekaj, Monika, spójrz, co tam jest. Nic nie widzę. Przywidziało ci się. Nie rozpraszaj mnie, Mary. Zadziałało, dała się nabrać. Mary, zrobiłaś to specjalnie. Te butelki wyglądają niezwykle. Chyba wezmę te w środku. Podoba mi się jej kolor. Chyba nie popełniłam błędu. Gratulacje, Suzy! Wybrałaś miłą niespodziankę od samego świętego Mikołaja, czyli ode mnie. Zrobiłem kakao specjalnie dla ciebie. Uwielbiam je. Moim zdaniem to najlepszy zimowy napój. Kakao w proszku wsypuję do butelki i zalewam je świeżym mlekiem. Jak widać, nie ma w tym nic skomplikowanego. Będziesz zadowolona z rezultatu. A tak, prawie zapomniałem. Trzeba dodać pianki marshmallow. To obowiązkowy składnik. Tylko poprawi smak i tak już pysznego kakao. Co za aromat! Palce lizać. Uwielbiam to. I gotowe. Mam nadzieję, że Suzy doceni mój prezent. To jest pyszne, nie mogę się oderwać. Cieszę się, że wybrałam właśnie tę butelkę. Dobrze, że jest tego tak dużo. Ten smak przenosi mnie do ciepłego i przytulnego fotela przy kominku. Chcę w nim usiąść i nie musieć się nigdzie spieszyć.
Bingo!
Widzę, że Suzy się poszczęściło. Mam nadzieję, że dostanę coś równie smacznego. Monika, śledzę cię cały rok i wiem, że byłaś grzeczną dziewczynką. Dlatego przygotowałem dla ciebie specjalny napój. Moją ulubioną Coca-Colę. Niestety nie mogę się powstrzymać, żeby nie spróbować. Uwielbiam ją. To jest takie dobre. Wleję resztę do twojej butelki. Wygląda świetnie. Jestem pewien, że ci się spodoba. I to wszystko. Muszę tylko zakręcić butelkę. Tylko gdzie jest pokrywka? Możesz się nie spieszyć, bo chcę dodać do koktajlu sekretny składnik, sos sojowy. Musicie przyznać, że to genialny pomysł. Nikt nawet nie zauważy, bo jest w tym samym kolorze co kola. Muszę lecieć.
No, w końcu znalazłem pokrywkę. Nie sądziłem, że tak długo to potrwa. Wszystko gotowe, Monika. Smacznego! Jakie to jest słone! Fuj, ochyda! Nie rozumiem, co to jest. Muszę się natychmiast napić. Lepiej, żeby to było dobre. Chyba niepotrzebnie to zrobiłam, to też jest obrzydliwe. Muszę umyć buzię wodą z mydłem, bo mam okropny posmak. O, woda, super! To jest o wiele lepsze niż moje dzisiejsze koktajle. Co za ulga. Wspaniale. Suzy, jak się masz? Ojej, czy ona nadal pije to kakao? Skąd dobiega ten dźwięk? Co się dzieje? Czas na zimny prysznic. Czyżby padał deszcz? Jestem cała mokra. Pomocy! Przestań! Sorry, musiałam cię jakoś przywrócić do rzeczywistości. Zepsułaś mi cały nastrój. Przez ciebie nie zjadłam moich pianek. Zawartość butelek jest tak podobna, że nie wiem, co wybrać. Chyba te? Życz mi powodzenia, Mary. Chciałabym mieć farta. Monika, stąpasz po cienkim lodzie i zaraz wpadniesz na głęboką wodę. Wybrałaś bardzo niebezpieczny, toksyczny koktajl ze śmierdzącym serem. Nie życzyłbym tego nawet swojemu wrogowi. Mimo że rozdrobniłem ser w blenderze i dodałem niebieską fantę, to zachował swój obrzydliwy smak. Ale wkrótce sama się o tym przekonasz. Proszę bardzo, myślę, że jest gotowe. Przelewam do butelki. O dziwo wygląda całkiem nieźle. Skończyłem, tak mi gorąco w tym kombinezonie. Teraz mogę oddychać. Oj, nie czuję się zbyt dobrze. Chyba popełniłam błąd, to obrzydliwe. Muszę to natychmiast wypluć. Ojej, nawet kwiat padł. Nie chcę próbować czegoś takiego. Chyba wezmę tę butelkę. Dzięki za podpowiedź. Znowu tu jestem. Wszystko dobrze. Prawie zapomniałem o Mary. Muszę zrobić jej koktajl. Tym razem będzie to o wiele łatwiejsze i przyjemniejsze. Wezmę kolę i wleję ją do butelki. Tak na dobry początek. Teraz tylko zakręcę pokrywkę i gotowe. To kola, super! Ja też chciałabym się napić. Co to, Mary? Jaki fajny kostium! Raz i dwa, ta butelka będzie moja. Wybieram tę. O, to żelek. I jest tu coś jeszcze. To strzelająca posypka. Ale ekstra. Ciekawe, co jest w butelce. Oby też coś smacznego. I masz rację, Monika, naprawdę tak jest. Do zrobienia twojego koktajlu użyłem dojrzałego małego arbuza, ale soku było tyle, że starczyło na całą butelkę.
I już go nie potrzebuję. Muszę tylko dodać smoczek z galaretki. No, wygląda świetnie. Umieszczę go tutaj i dodam posypkę. Wiem, że ci się spodoba. Jestem pewien, że będzie się dobrze trzymać. Gotowe, wygląda wyjątkowo. Mam nadzieję, że docenisz moje starania, Monika. Ale fajnie, to sok arbuzowy. Widzę jeszcze jeden żelkowy smoczek, jest mój. No, na twoim miejscu tak bym się nie ekscytował, Mary. Smoczek może jest smaczny, ale to, co jest w środku butelki, raczej nie przypadnie ci do gustu. Wycisnąłem do niej sok z cytryny. A żelek to tylko wisienka na torcie dla odwrócenia uwagi. Opruszyłem go jeszcze strzelającą posypką. To prawdziwa bomba. Częstuj się, Mary. Świetnie, uwielbiam to. Jestem pewna, że w środku też jest coś smacznego. Jakie to kwaśne! Trzymaj się, Mary, jestem obok. Nie czuję się dobrze. Jak dużo żółtych produktów! W ogóle mnie to nie cieszy. Nie mówiłabyś tak, gdybyś dostała pyszne udka z kurczaka. Albo pyszne słodycze. Macie szczęście, a ja muszę jeść cytrynę. Nie szkodzi, poradzę sobie nawet z tak trudnym wyzwaniem. Mam pomysł. Spróbuję go zrealizować. Przestań się wygłupiać, Lili, weź się do roboty. Nie trzeba było mi przypominać. Dobra. Spróbuję wetknąć słomkę w cytrynę i wypić z niej sok. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakie to kwaśne! Nic nie czuję, tylko ten okropny smak. Mam nadzieję, że niedługo sok się skończy. Po wszystkim. Nigdy więcej nie proponujcie mi cytryn. Lili, dziwnie wyglądasz. Pilnie potrzebujesz porządnej dawki cukru. Mam nadzieję, że to pomoże. O tak, od razu czuję się lepiej. Mówiłam ci. Dzięki, Suzy, teraz ty. Z przyjemnością. Już nie mogłam się doczekać, żeby tego spróbować. Niesamowity aromat. Sprawia, że kręci mi się w głowie. Wow, jaka wielka nóżka. Podoba mi się taki rozmiar. Chrupiąca na zewnątrz i soczysta w środku. Idealna. Pilnie potrzebuję dokładki. Nie bądź taka chciwa, podziel się ze mną. Możesz wziąć kości, jeśli chcesz. Ale kurczaka zjem sama. Sorry. Porcja wcale nie jest taka duża. Przebrnęłam przez nią bardzo szybko. Masz potworny apetyt.
Dlaczego zrobiło się tu tak gorąco? O nie, ja płonę! Czy to przez te ostre nóżki? Pomocy! Trzeba było się podzielić, to nic by ci się nie stało. Ale są plusy tej sytuacji. Mogę upiec marshmallows. Myślę, że to genialny pomysł. Nie przestawaj, Suzy. Potrzebuję trochę więcej czasu. Co ty robisz, Andy? Lepiej przynieś mi trochę wody. Uff, jakie gorące. Zanim spróbuję, muszę je trochę ostudzić. Dobra, próbuję. Jakie miękkie. Pianki rozpływają się w ustach. Są idealnie roztopione. Chcecie spróbować? Częstujcie się. Dzięki, Andy. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Spodoba wam się. Pyszności. Wow, różowa guma. A ja dostałam watę cukrową. Jaka duża! Wspaniale! Wszyscy mają szczęście oprócz mnie. Różowa ryba wygląda ładnie, ale jestem pewna, że smakuje obrzydliwie. Nie mam wątpliwości co do moich gum. Chcę je spróbować już teraz. O Boże, spójrzcie na to! Wygląda idealnie. Prawdziwy słodki skarb. Jaka duża guma! To mi się podoba. Andy, jesteś czasami taki zabawny. Jestem po prostu w świetnym nastroju. Różowe potrawy mają na mnie pozytywny wpływ. Aby wzmocnić efekt, potrzebuję dokładki. Nigdy nie można mieć za dużo gumy. To pewne. A teraz nadmucham taki balon, spójrzcie! No dlaczego tak szybko pękł? Potrzebuję większego. Chwila, mam pomysł. Co to jest? Pompka! Pomoże mi nadmuchać ogromnego balona. Okej, ale zabierz to ode mnie. Dobrze. No to biorę się do roboty. Umocuję gumę i teraz popracuję trochę rękami. Lili, trzymaj mocno pompkę. Wow, coś z tego wychodzi! Andy, a ty dokąd? Ten balon ciągnie mnie za sobą! Pomocy! Obawiam się, że jest już za późno, nie uda nam się go uratować. Ja mam lęk wysokości! Zróbcie coś! O nie, to jest kosmos! O mój Boże, to jest straszne! Najważniejsze to nie oddychać i się nie ruszać, bo mogę spaść. O nie! Pomóżcie mi! Jak tu gorąco! Rozłóżcie coś na podłodze! Andy chyba wraca. Nie mogę zrozumieć, co on mówi.
Andy, jak się masz? A jak myślisz? Już nigdy nie nadmucham balonów. Wspaniale jest tu wrócić. Super, my też się cieszymy, że wróciłeś. Teraz mogę wreszcie zjeść moją watę cukrową. Jaka jest miękka i aromatyczna. Po prostu niesamowita. To tak, jakbym znalazła się w chmurach. Wow, jak fajnie. Chcę więcej chmur. Są takie puszyste, to najlepsze, czego doświadczyłam. Ej, cześć! Dobrze was tu widzieć! Skąd pochodzi ten dziwny dźwięk? Słyszycie to? Daj nam swoje chmury! Szybciej, Andy! Dawaj watę, zanim Lili coś zobaczy. Boże, to jest naprawdę dobre. Chyba na chwilę zasnęłam. Hej, co wy robicie? Oddajcie mi to! To moja wata cukrowa. Zjedliście prawie połowę. To oburzające. Zajmę się resztą. Niezły pomysł. Dzięki temu nie uda wam się ukraść ani kawałka więcej. Gotowe. Wielkie rzeczy, po prostu troszkę spróbowaliśmy. Niech Suzy spróbuje teraz swojej ryby. Fu, to jest obrzydliwe nawet w dotyku. Pachnie też paskudnie. Spróbuję ją polizać. Ochyda, nigdy bym się na to nie odważył. Ale każecie mi to zrobić. Z własnej woli nie zjadłabym surowej ryby. Fu, zaraz zwymiotuję od tego smaku. Suzy, nie pluj! Wystarczy, odmawiam jedzenia tego. Co zamierzasz? Boicie się? Możecie się uspokoić, ten kij baseballowy nie jest dla was. Proponuję, żebyśmy zagrali. Andy, pomóż mi. Szczerze mówiąc, nie mam ochoty dotykać twojej ryby. Łap! Co za trafienie! Oj, mogłam tak mocno nie uderzać. Brawo! Czas na degustację naszego tortu. Co to jest? Z nieba spadła ryba! Ciasto jest zniszczone. Co za pech. Mam nadzieję, że nie dowiedzą się, że to ja podrzuciłam rybę. Niebieski to mój ulubiony kolor. Moim też by był, gdybym dostał smakołyki. Spójrzcie na tego soczystego burgera. Ekstra! A ja mam ogromny tort. Wszystko to jest zdecydowanie lepsze niż główka czosnku. Dlaczego życie jest tak niesprawiedliwe? Smacznego, Andy! Może któraś z was zacznie? Dobra, dobra, jestem gotowy do działania, jeśli się nie uduszę. Ten czosnek naprawdę śmierdzi.
Wow, jak łatwo rozpadł się na ząbki. Mam nadzieję, że w ten sposób łatwiej go zjem. Chociaż i tak nie ma w tym nic dobrego. Fuj, zaraz zwymiotuję. Andy, zamknij buzię, strasznie śmierdzi. Musimy szybko założyć maski. Mnie też by się przydała. Biedak jest taki wrażliwy. Wiem, co zrobić z tym zapachem. Użyjmy odświeżacza. Zapewniam, że będzie o wiele lepiej. Super, można zdjąć maski. Tak miło jest oddychać bez nich. Czuję się trochę lepiej. Nie rewelacyjnie, ale super, że nie muszę już jeść czosnku. Z chęcią spróbowałbym burgera. Zapomnij o tym, Andy. Burger należy do mnie. Jest tak ogromny, że nie mieści się nawet w ustach. Bardzo soczyste nadzienie i niesamowicie miękka bułka. Wyobrażam sobie, jakie to pyszne. Masz rację, Andy, to jest wspaniałe. Żałuję, że nie miałem okazji spróbować. Musisz uwierzyć mi na słowo. No i dobra, mam jeszcze szansę na tort. Oj, przepraszam, mam czkawkę. Co się dzieje? O, chyba przestałam. Oj, jednak nie, wyciągnęłam pochopne wnioski. Lili, twoja czkawka zwaliła nas z nóg. Przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, różne rzeczy się zdarzają. Jest okej. Czas skosztować mojego tortu. Dam sobie spokój z manierami, zjem go gołymi rękami. Jest taki miękki. Super, aromat wręcz przyciąga. To wspaniałe ciasto. Z chęcią byśmy go spróbowali. Myślę, że sama sobie poradzę. To jest najlepsze jedzenie na świecie. Mogłabym przez cały czas jeść tylko ciasta. O tak, kocham gumę. Nie wiem, co to jest, ale chyba mi się podoba.
Hmm.
A ja mam 3 bananowe cukierki, dlatego chcę być pierwsza. Patrzcie, można włożyć te cukierki do nosa. Lepiej nie. Jesteście tacy nudni. No dobra, czas na trochę słodyczy. Wow. To jest takie dobre. Szkoda, że nie możecie spróbować tego cukierka.
Oh yeah.
Spójrzcie. To wygląda jak kły. Mary, przestań się wygłupiać. Co za nudziarze.
Okay.
O, teraz moja kolej na spróbowanie tego, co jest w butelce.
Hmm.
No to sprawdźmy.
Ojej!
Wow!
Pyszne. Trochę się klei, ale jest smaczne. Ted, pozwól, że ci pomogę. Najważniejsze jest to, żebyś trafiła do ust. Spróbuję. Gotowy?
Okay.
No to jedziemy. Nie no, Emma! Mogłaś dokładniej wycelować. Przez ciebie już nie mam nic do picia.
What?
Przepraszam. Ale ja mam całą tubkę gumy. I moja kolej. Wow. Emma, daj nam spróbować. Nic nie zostało. Co za chciwuska. Spójrzcie, zaraz nadmucham ogromnego balona. Ojej, może wystarczy. Inaczej dojdzie do eksplozji. Uważaj! Co za ohyda, nie będę jadła surowych jajek. A mnie nie wolno jeść ostrych potraw.
No.
Ciekawe, co to jest? Emma, na pewno masz coś pysznego. Pospiesz się i spróbuj. Wygląda dosyć bezpiecznie. Zobaczmy, co jest w środku. Fu, jakie to kwaśne! Nie chcę tego! Musisz jeszcze prysnąć sobie do ust, takie są zasady. No dobra. Nie sądziłem, że to aż taka zabawa. Ted, co ty robisz? Przestań. Wystarczy. Ty też zaraz posmakujesz tej kwasowości. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. No a teraz musisz spróbować swojego ostrego sosu. Kurczę, no nie chcę. Nie chcesz, ale musisz. Trzymaj buzię otwartą. Już za chwilę wypełni się pysznym sosem. O nie, nie chcę. Robi mi się gorąco. Aaaa! No i jak? Dostałeś za swoje. To jest moja szansa. Muszę to wykorzystać. Ojej, jak gorąco. Ale było warto. Teraz nie będę musiała jeść surowych jajek. Uwielbiam sadzone.
Okay.
No to próbuję. Jakie pyszne. Dziewczyny, nie czuję się najlepiej. No nawet nie życzył mi smacznego. Co to za toaleta? Kukurydza, no nieźle. Ja mam jakieś dziwne cukierki. Mam nadzieję, że są smaczne. Ted, ty zaczynasz. Właśnie wpadłem na pomysł, jak zjeść te słodycze. Dla małych cukierków małe rączki.
No to zaczynam. Prosto do mojej buzi. Smaczne, ale trochę mało. Swoją drogą to wcale nie są cukierki. To guma! Spójrzcie, nadmucham balona. To wszystko? Takiego balona można zobaczyć tylko z lupą. Ted, nigdy wcześniej nie widziałam tak małych baloników. To wygląda żałośnie. Ojej! Co się dzieje? To popcorn! Mary, masz szczęście! Wow, uwielbiam kukurydzę, ale jeszcze bardziej kocham popcorn. To obowiązkowy element każdego horroru. Zaraz jakiś obejrzymy. No to włączam. Nie, Mary! Przełącz na inny program, proszę! Jeszcze czego? Jestem ciekawa, co będzie dalej. Jesteście takimi tchórzami. No dajcie spokój. O nie, skończył mi się popcorn. Teraz film nie jest w ogóle interesujący. Emma, czas spróbować toaletę. A, tak. Ale mam też dwa smaczne lizaki. Co jest w środku tego małego sedesu? Muszę to sprawdzić. Myślę, że ten proszek będzie świetnie smakował z lizakami. Pyszne. Naprawdę jest o wiele lepszy dzięki temu. Ja też chcę spróbować. I spróbuję. Dokąd ona poszła? Co to takiego? Złodziejka! Zobaczymy, co powiesz na lepkiego lizaka we włosach. Mary, dlaczego jesteś taka zdenerwowana? Czyżby coś się stało? Teraz już nigdy nie pozbędę się tego lizaka z włosów. Wiem, co może ci pomóc. Trzeba ich trochę zgolić. Mary, poczekaj, chcę ci pomóc. Myślę, że Mary zaraz straci fryzurę. Uwielbiam czereśnie. Czereśnie? Masz szczęście, Mary. Ja mam kukurydzę. A ja zielony groszek. Fuj. Macie pecha, dziewczyny. No to jem moje pyszne owoce. Uwielbiam czereśnie. Jakie pyszne. Rewelacja. Ej, na co czekacie? Będę musiała zjeść tę kukurydzę. Na pewno nie są to owoce, ale no nie jest tak źle. No, całkiem niezła.
Troszeczkę twarda. Ale sobie poradzę. A ja mam problem. Ciekawe, jak smakuje ten groszek. Ojej, nie mogę otworzyć słoika. No dalej! Wreszcie. No, nie pachnie to zbyt ładnie. Mam nadzieję, że przynajmniej groszek będzie mi smakował. Spróbuję. No, mogło być gorzej. Da się zjeść. Dziewczyny, zostało mi trochę pestek. No to łapcie. Ej, co ty robisz? Jak możesz? A mi zostało troszkę ziarenek, a masz? Tak? Zaraz cię załatwię. Zobaczysz. Ojej, chyba dobrze się bawią. Ja też chcę z nimi zagrać. Dziewczyny, łapcie groszek. Ty też? No to masz. Sama za chwilę oberwiesz. Przestań! Przez wasz pojedynek nie mam już kukurydzy. Na szczęście zdążyłam zjeść wszystkie czereśnie. A wasze jedzenie leży na stole. Też wolałybyśmy zjeść czereśnie. Co za pech. No nie wygląda to zbyt apetycznie. Nie wiem jak ty, ale ja nie chcę tego jeść.